Ej, ty masz Timiego? Ty masz Timiego przy sobie? O kurwa.
<laughs> Czemu?
No gdzie jest Timi?
No przecież spierdzielił, kanibale go wzięły, tak?
Ale gdzie on jest? A! Ja spadam!
Co?
Spadam! Głośno! Za głośno!
<laughs> Czemu?
No za głośno jest, głowa mnie boli.
Aha. Spację wciśnij!
Się rozjebiemy zaraz.
Spację wciśnij!
O, działa.
I po problemie. No widzisz?
No i wszystko zajebał oczywiście. No tu nic nie ma! W terenie 100 mil. O.
Mam pomysł, dawaj robimy dla Beki domek na drzewie.
Ej, o,
No.
ja wiem, gdzie mam taką kozak miejscówkę od lat. Tam się super budować można.
Ale w sensie chodzi ci, że domek na drzewie, czy...
Nie, no normalnie się to zbudować.
No Boże, przesunąłeś mi to i zmarnowałem tylko manę. Dzięki.
Manę zmarnowałeś?
No jaki Żydek wszystko zabiera.
Przecież mamy podzielone wszystko.
Nie no, wiem przecież, żartuję.
Czy ja nie wiedziałem na początku.
No Żydku, nie kradnij, no zostaw to! <laughs> Jak ty wyglądasz, co jest? Popatrz się.
O.
<laughs> Jaki Janusz!
Zostaw to! Zostaw to!
Jaki Janusz!
Zostaw to, moje.
Janusz Wędkarz. O, Coca-Cola. Tylko się No nie!
Co?
Wychlałem wszystkie kole praktycznie! To i tak dużo.
U!
Co?
Ale wyszczeliła mnie skrzynka.
Dawno masz?
Zbijaj im te totemy. Będą w chuj potem.
Cio?
O!
Plecy. Plecy masz.
A dobra, to jest ci słabi.
Gin, pedofilu, uciekaj, dobrze. Byś się bałeś się pana.
Zamknij ryj, nie będziesz mi się darł na osiedlu. O, ty kurwa bijesz? A tata przyszedł.
Takie debil. O, ale dostali krytykala we dwójkę, ale ja też dostałem, dobra.
O, zdechnę.
Dawaj Janusz, robisz ich, robisz ich. Dawaj ich, dawaj na klepę! Spierdzielamy Janusz, ich jest za dużo! Ła! Co jest?
Nie ma takiego bicia. Co kurwa się napiła?
<laughs> Synek, synek, <laughs> nie ma takiego bicia. Fuck, ja mam pilsy, dobra.
To w ogóle nic nie bije. Pilsy, jedz.
No bez kitu. <laughs> Rozwalił sobie ławkę, czekaj, pomogę ci.
A serio?
No! Ty, dobra. <laughs> Zginąłeś?
Podnieś mnie. To masz czas.
O kuźwa, to jest następny, ja też zaraz zginę. Spierdzielaj! Szybko! Szybko, uciekaj, uciekaj, uciekaj!
Uciekaj, uciekaj! Za mną, uciekaj, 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 uciekaj! Czego mi tak ścina?
Drze się japę!
<laughs> Uciekaj!
O kurwa.
Masz plecy, uciekaj! Dobra.
Idą za mną, ja ich słyszę!
Uciekaj, plecy masz!
Nie mogę biec!
Janusz! No i co zrobiłeś? Ej, tamten się zdygał. Chodź, robimy skoki z klifu.
Dobra, tylko gdzie ten klif? Nie wybijesz się tak.
A patrz to, pakie. Nie! Żyję, dobra. Dobra, lecę. O!
Dawaj!
Wujek.
Kurwo! Wiedziałem, że Adidas to nie najlepszy wybór. Mięso... Zjedz se!
A, ale jestem na żarty.
No i mięsko zjedz, ziemniaczki zostaw.
Wujek, nie bluźnij!
Dobra. Jak te debile tu przyjdą, to się wkurwię. To jest nasz... A! To debil.
Wujek, ale się dałeś nabrać, co nie?
Patrz, tu wystaje. Jak ci się będzie nudzić w domu, co nie? To się odwracasz tyłem, co nie?
Nie! Wujek, wiesz, że się ciebie nie da wsadzić do craftingu? Jak ty chcesz zrobić procę? <laughs>
Mewę. Procą. I druga dostała. Leży szmata. Dawaj mięcho. Łeb jej odciąłem procą.
Uwaga! Biorę procę, namierzam i gówno nie dostała. Drugi hit! Dostała!
Patrz.
Ucieka! Ucieka!
O, trafiłem ją!
Ucieka!
Trafiłem ją! Jakie... Już.
Wujek, zaufam ci pełnym sercem.
Dobra. O!
Przewróć to, bo inaczej zginę.
Nie, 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 nie! O! Umarłem. Ja... Widzisz, synek, i tak się trzeba drzewa przewracać.
Ja jestem twoim pasierbem!
<laughs> Ty patrz, kamień mi wszedł tu. Zobacz. Chodź, zobacz, chodź tu, chodź tu, chodź tu szybko.
Co?
Szybko, zobacz. Zobacz.
Idę.
Zobacz. Widzisz to? Widzisz to?
LOL! Ej, co jest?
Wziąłem kamień i włożyłem go tu przez przypadek, bo tu leżał
<laughs>
przy tym.
A, dobra. Czekaj.
Leci drzewo, wujek, właśnie. <laughs> Jak ty wyglądasz, jakbyś nie miał karku.
Eee!
<laughs> Popatrz się na mnie, popatrz się na mnie tak do góry.
O, zobacz.
Kucnij.
Co się stało?
<laughs> Jakbyś w takich krzakach siedział, taki skitrany koło przedszkola.
Tam jakieś kamienie po jeziorze pływają. Jo. Tu mam okno.
To nie jest jezioro, to jest ten tam podłoga. Wujek, to nie skarbówka, spokojnie, to kanibale.
A jaka skarbówka, sanepid.
Spokojnie, wujaszek, nic się nie dzieje, to tylko jelenie były.
To jelenie za chwilę coś tu je. Ja wam mówię, jak to wszystko nie? To wszystko
Wujek, patrz, jest ptak? Ptak zniknął!
Zmarnowałeś jedną z najbardziej potrzebnych nam rzeczy.
Jaką?
Wódka.
No ale przypadkowo zmisklikowałem.
No chłopie! Z dwoma butelkami ten czas tu by szybciej zleciał.
<laughs> Nie. Ja bym zasłonił.
A nie, nie.
Wujek, cicho! Bo może nas usłyszą, jak śpią. Może im... No nie. A to nie ma tu kanibali. Są! Obudziłeś ich, wujek dał mnie! Wujek, podaj mi rękę! Podaj mi rękę! Jaki koksu? Jak?
Nara, frajerze. Szkoda mi.
No, wujek, nie zostawiaj. O nie, ja ci dam, frajerze, chodź tu, chodź tu.
Zostaw, nie będziesz swojego wujka lał.
Wujek, ja ci chciałem dać wódkę, ale nie, to nie.
Co?